Wzięłam, ale mogę iść kupić.
Nie, ktoś, ktoś, ktoś ma zieloną, taki spoko.
Ludźmi, którzy chcą, żeby nasze dzieci, nasze wnuki żyły w dobrych warunkach, żeby nie, nie żyli w czasie wojny.
Cieszę się, że jesteście, chociaż wydarzenie, którego jesteście częścią, jest raczej smutne. Zebraliśmy się tutaj dzisiaj, żeby pożegnać rzeczy, których wcale nie chcemy żegnać. Żegnamy na zawsze rekordowo wysokie zbiory, mając nadzieję, że te, które zostaną, wystarczą, żeby ludzie nie wyszli na ulicę. Żegnamy biznesy, szczególnie te małe, które upadną przez kryzys, który na nas czeka. Żegnamy rynek pracy, który nie odbuduje się przez wiele, wiele lat. Żegnamy beztroskie wakacje, pozbawione myśli o suszy i nieurodzaju. Żegnamy piękne ogrody, które zrujnuje pogoda. Żegnamy nasze samochody, które zniszczy grad. Żegnamy dachy naszych domów, które zerwie silniejszy niż dotąd wiatr. I żegnamy wszystkie te pieniądze, z którymi przyjdzie nam się bezpowrotnie pożegnać. A wszystko wskazuje na to, że będzie ich całkiem sporo. Żegnamy zwierzęta, których nie będzie dane oglądać naszym dzieciom. I żegnamy drzewa, które upadną przez huraganowy wiatr. Żegnamy porządek. Żegnamy spokój ducha. Żegnamy przyszłość. Taką, jaką ją sobie wyobrażaliśmy przez całe życie.
Patrzcie anieli, patrzcie duchy święte, radość wam dzisiaj i wesele wzięte. Radość wam dzisiaj i wesele wzięte. Płaczcie przy śmierci, płaczcie przy pogrzebie.
Świata waszego i słońca na niebie, świata waszego i słońca na niebie. Płaczcie wesołe niebieskie pokoje na dzień dzisiejszy i sieroctwo swoje. Na dzień dzisiejszy i sieroctwo.
Myślę sobie, że to, co nas zbiera i łączy, poza żałobą i trwogą i obawą o przyszłość, to również jest miłość, albo w jakiś sposób umiłowanie życia lub pragnienie, żeby to życie trwało. I myślę, że jeśli uda się z kilkoma wdechami i wydechami wracając, poczuć to miejsce w sobie, to być może pojawi się również siła do tego, żeby działać. Nie oprzeć się na biernej nadziei, która uspokaja i donikąd nie prowadzi, ale zacząć działać, bo nie mamy czasu. Bardzo dziękuję za to, że jesteście.